Wiem, że Jarek nie ma kontaktu ze swoim ojcem, dlatego zaprosiłam tatę Agnieszki. Nie mogło być tak, żebyś przy wyborze garnituru nie miał doradcy od serca, więc myślę, że dobrałam najlepszego możliwego mężczyznę do pomocy.
Aha. No tak, doradca najlepszy. Mam bardzo dobre kontakty z rodzicami Agnieszki i cieszę się, że przyszły teść mi pomoże w doborze garnituru.
Mam wrażenie, że córki nie tracę. Że zyskuję dodatkowego jeszcze, można powiedzieć, dzieciaka i tym bardziej jestem szczęśliwy, że Jarek przyjmuje nazwisko naszej Agnieszki, więc ród Łukasiewiczów będzie dalej trwał.
Dziś jednak pomagać ci będzie nie tylko tata Agnieszki, ale również Wojtek i Sebastian.
Cześć.
Witam.
Witamy.
Ci eleganccy mężczyźni są ekspertami mody męskiej i specjalnie dla ciebie uszyją garnitur na miarę.
Mhm. Wow. <laughs>
Super, prawda?
No, rewelacja.
<laughs> Słuchaj, oni ubierają najważniejszych Polaków.
Aha, to czuję się najważniejszy w tym momencie. <laughs>
Dokładnie tak.
O to chodzi.
Ja bardzo naprawdę zazdroszczę mojemu zięciowi przyszłemu takiej opcji. Za moich czasów niestety takiego czegoś nie było.
Jak według pana powinien Jarek wyglądać w dniu ślubu?
Ale jeśli chodzi o barwę, to proponowałbym na przykład coś w granacie.
Granat jest najbardziej twarzowym kolorem dla mężczyzny. Bo granat jest kolorem dyplomacji, granat jest poza czarnym kolorem, który można założyć wieczorem na wszelkiego rodzaju okazje. Pierwszy to jest taka wełna, która jest tutaj na przykład, bardzo jaśniutka, super cienka. Drugą tkaniną, którą byśmy zaproponowali, ten będzie troszeczkę ciemniejszy, ale to jest bardziej intensywny i on jest w taki atrament nawet idący kolor. Przez to, że to jest bardzo cienka tkanina, bo 220 gramów i jest połączona wełna z moherem, to moher tutaj w tej tkaninie powoduje, że ta tkanina jest bardzo sprężysta.
I moher jest dedykowany właśnie na lato.
Mi ten się bardziej podoba.
Ciemniejszy jednak.
Tak, oczywiście.
Jarku.
Też ten.
No dobra, tkaninę wybraliśmy. Co dalej?
Słyszałem, że motyle są motywem przewodnim u was na ślubie, na weselu, także chcieliśmy ci z Sebastianem zaproponować jakąś kolorową podszewkę, która nawiąże trochę do tego waszego motywu przewodniego.
To robi na mnie ogromne wrażenie. Nie miałem pojęcia, że w garniturze na miarę każdy element sobie wybierasz. Ta czerwona to taka bardziej zachowawcza chyba będzie, a ta żółta będzie taka bardziej ekstrawagancka i chyba wezmę żółtą.
Tak. Bardzo dobre.
Świetny wybór.
Tak.
Wow!
Ja jestem odważnym facetem. Moją pasją są motocykle. Sam też posiadam swojego małego przecinaka i uwielbiam nieraz wieczorami, żeby się nawet odstresować, wsiąść i pojeździć.
Boję się bardzo o niego, nie popieram jego tej pasji, przykro mi bardzo, nie popieram.
Boję się o Jarka, jak jeździ motocyklem, ale wiem, że jest bardzo rozsądny. Jeździ powoli, a jak jeździ w dłuższe trasy, to zawsze do mnie dzwoni, informuje, że dotarł cały. Na początku bardzo się bałam, a teraz już trochę mniej.
To ubranie będzie takie wyjątkowe na tą okazję, tak?
Aha.
Nie będzie standardowe, ale będziesz wyglądał naprawdę jak pan młody na swoim weselu.
Mhm.
Mucha?
Jak najbardziej tak do tego zestawu.
Obowiązkowa, lakierki i pas.
Aha.
A inspiracją jest Daniel Craig, który jest zwykle tak ubrany na premierę najnowszych Bondów.
No byłem w szoku, że zwykły facet będzie miał garnitur, który noszą gwiazdy.
Garnitur na miarę to koszt od 3,5 tysiąca złotych w górę, w zależności od materiału, na jaki się zdecydujemy.